Nie!
No to kurwa, był dzwonek!
Nie trafiłem w dzwonek, w miskę trafiłem! No! Nie! No, to ty za***ałeś miską! Nie, słychać.
Dobra, zaraz będzie.
To co, przerwa?
Słychać w chuj.
To przerwa!
Wrócimy do tego challenge'u.
No to co, robimy coś innego? Tak! No to panowie, kolejny TikTok. Mamy pachołka na głowie i musimy go zrzucać. Mamy różne itemy do zrzucania.
Ale ja widzę? Rzucający widzi?
Rzucający może widzieć. Mamy parę rzeczy.
Dobra.
Później mamy tak, spróbujemy piłeczką, później samą paletką.
No. No.
Wańska.
Nino, nino.
No to jedziemy? Tak. Dobra.
O, ale mi k***a mignęło przy głowie, aż mi ciary. Ciary mi przeszły, nie?
Dobra.
Okej, ale dobry był to rzut.
Tylko rzuć ją, nie? A nie, że podejdziesz.
Chciałbym trafić, wiesz?
Trafił.